Jesteś dokładnie jeden miks od. Wielu z Was pewnie teraz się zastanowi, od czego jesteśmy ten jeden miks. Dlatego muszę Was uprzedzić, że to nie będzie typowe wideo, do którego pewnie jesteście tutaj przyzwyczajeni na kanale. Nie wejdziemy do F L-a, nie będę pokazywał Wam kolejnych technik miksowych, tylko poruszymy dzisiaj kwestię, która jest dużo ważniejsza, a mianowicie to, że właśnie Ty, oglądający to wideo, jesteś jeden miks od. No właśnie, od czego? Może wielu z Was, którzy teraz oglądacie to wideo, jesteście właśnie w takim momencie, który zaraz opiszę. Pewnie robicie te miksy w Reaperze lub w F L-u lub dowolnym D A W-ie, z którego korzystacie, ale w momencie, kiedy klikacie render i idziecie odsłuchać tego numeru, albo do samochodu, albo na słuchawki, to nagle przychodzi ten moment, kiedy czujecie, że coś jest po prostu nie w porządku. Bo ten miks, który wy wykonaliście, no ma się po prostu nijak do numerów, których słuchacie na co dzień, do numerów komercyjnych. I w tym momencie zaczyna się po prostu spirala nienawiści waszych miksów. Po prostu nie chcecie ich wykonywać, bo przestajecie po prostu wierzyć, że kiedykolwiek nauczycie się miksować. I wiedzcie, że nie jesteście w tym sami. Dlatego dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć trochę mojej historii, kiedy poświęciłem olbrzymią ilość czasu na naukę miksu. To było dość sporą ilość czasu temu. Pamiętam tak właściwie całe wakacje dwa tysiące dziewiętnasty rok i dwa tysiące dwudziesty, kiedy siedziałem i po prostu miksowałem i byłem w takim punkcie, w którym wy możecie być teraz. Pamiętam, że był wtedy lipiec, były naprawdę solidne upały, ale całe wakacje tak właściwie od czerwca poświęcałem wtedy na naukę miksu. Wtedy dostawałem już ślady do miksu, no i miałem projekty, które po prostu mogłem realizować. Niby miałem już wtedy wszystkie wtyczki pokroju E Q, limiter, kompresor, to wszystko miałem w programie, ale kiedy naprawdę siadałem do tej sesji miksowej, to w większości te wszystkie efekty ustawiałem naprawdę na czuja. Nie za bardzo wiedziałem, co tak właściwie dzieje się pod przykrywką tych efektów, jak dokładnie E Q chociażby wpływa na brzmienie naszego wokalu, jak dokładnie działa kompresja. Tak właściwie z tymi wszystkimi efektami miałem olbrzymi problem. Właściwie tak miałem z każdym efektem miksowym, czy to mówimy o E Q, czy to kompresji. W mojej głowie myślałem, że po prostu rozumiem te efekty, ale nie miałem tych efektów brzmienia. Czyli z jednej strony czułem, że po prostu wiem, na czym polega miksowanie, ale nijak to się nie przekładało na brzmienie moich miksów i pewnie wielu z Was jest w podobnej sytuacji jak ja. I tutaj właśnie wchodzi ta idea, że jesteście tak właściwie jeden miks od. Dokładnie pamiętam, że w pewnym momencie wakacji dostałem taki pewien miks do wykonania. Był to dość znany lokalny raper i tak właściwie dostałem całe ślady numeru do zmiksowania. Dostałem wokale, które były naprawdę bardzo dobrze nagrane, jak na tamte warunki. I pamiętam, że na początku, kiedy siadłem do tej sesji, miałem dość duże problemy, Ponieważ spędziłem dwie godziny w sesji, trzy, tweakując kompresję, poziomy głośności, ale byłem totalnie niezadowolony i sfrustrowany z tego miksu. To był moment, w którym chciałem w gruncie rzeczy zrezygnować z miksowania. Chciałem zrezygnować, rzucić to gdzieś, bo myślałem, że po prostu miksowanie nie jest dla mnie, że nie nauczę się po prostu miksu, ponieważ nijak, nieważne jak ustawiałem poziomy głośności, nieważne jak stosowałem E Q, jakiej kompresji nie używałem, jakiej wtyczki, to nie uzyskiwałem tego brzmienia, które słyszałem na co dzień u wykonawców, chociażby w utworach referencyjnych. I to był moment, kiedy naprawdę się załamałem i chciałem <laughs> raz na zawsze zrezygnować z miksowania. Pamiętam, że po trzech godzinach, od kiedy dostałem ten projekt, chciałem już zrezygnować. Postanowiłem, że zrobię sobie przerwę pół godziny, przemyślę to wszystko i zacząłem wtedy się zastanawiać, czy może nie mam jakiejś wiedzy, czy może ze mną coś jest nie tak, że moje miksy po prostu tak nie brzmią. Zrobiłem sobie wtedy z pół godziny przerwy i postanowiłem ponownie siąść do tego projektu miksowego. Pomyślałem sobie wtedy, że jeżeli w tym momencie nie oddam całkiem dobrego miksu, to wycofam się w ogóle z miksowania. No, miałem wtedy już około stu do dwustu miksów, ale nie byłem dosłownie z żadnego z nich zadowolony. No ale magicznym cudem po kilku godzinach, kiedy zacząłem ustawiać to E Q na wokalu, tą kompresję, to wszystko, w pewnym momencie coś po prostu klikło. Włączyłem i wyłączyłem E Q. W tamtym momencie, kiedy coś klikło, pomyślałem, że chyba przypadkiem wrzuciłem jakąś inną wtyczkę na wokale. Co tutaj w ogóle się stało? I pamiętam ten moment, kiedy zacząłem przełączać wszystkie wtyczki w chainie miksowym i chciałem zobaczyć, która wtyczka wprowadza taką zmianę w brzmieniu tych wokali. Do dzisiaj pamiętam ten moment, kiedy wyłączyłem te wtyczki po kolei. Wyłączyłem jedną, drugą. Tam była zwykła E Q i kompresja u góry. Je też postanowiłem wyłączyć i w momencie, kiedy je wyłączyłem, nagle usłyszałem, jak bardzo te wokale się pogorszyły. Włączyłem i wyłączyłem te E Q i kompresję i w tym momencie coś po prostu klikło. Coś klikło. Aha, czyli gdzieś tak powinienem ustawić E Q na wokalach i takie brzmienie powinno ono mieć. Mówię, wyłączę i włączę kompresję. Włączyłem i wyłączyłem i w pewnym momencie tam, nie patrząc nawet na ustawienia, zaobserwowałem, aha, czyli wokale powinny być na tyle skompresowane. I to był dosłownie moment eureki w mojej nauce miksowania, co jest właśnie najśmieszniejsze. W tym momencie chciałem się wycofać z miksowania. Chciałem dosłownie rzucić to gdzieś, a nagle stało się po prostu coś niesamowitego, że po prostu coś kliknęło.
Ale zobaczcie, gdybym w tym momencie się poddał, nie doszłoby do tego momentu eureki. Nie zrozumiałbym, jak ustawić E Q, kompresję i te wszelkie efekty na wokalach. I tutaj właśnie wchodzi ta idea, że jesteście jeden mix od. W tym momencie ja byłem jeden mix od nauczenia się naprawdę E Q i kompresji na wokalach. Niby rzeczy banalne, niby wiemy, jak z tego korzystać, ale zadajcie sobie pytanie, czy na pewno ustawiacie zawsze świetnie E Q i kompresję, czy świetnie korzystacie z tych efektów miksowych, bo nagle po prostu wchodzi taki moment, gdzie porównujemy się do innych. Myślimy, że potrzebujemy nowych efektów, nowych wtyczek, a okazuje się, że musimy odpowiednio ustawić efekty, które już w większości mamy w tym arsenale. I to jest moment, który właściwie zmienił całą moją karierę miksową, bo w tym momencie po prostu doznałem oświecenia i coś klikło. Ale żeby to klikło, musiałem wykonać powyżej dwustu do dwustu pięćdziesięciu miksów, gdzie za każdym byłem po prostu tak z niego niezadowolony, że lądował on w koszu. Nie chciałem go po prostu pokazywać nikomu. Dziesiąty miks do kosza, dwunasty, pięćdziesiąty, osiemdziesiąty, setny, dwusetny. Wszystkie te się nie nadawały, aby dopiero za dwieście którymś miksem coś kliknęło i moje brzmienie polepszyło się o dziesięć procent. Co było dalej? Dalej wykonywałem kolejne miksy, kolejne, kolejne i pamiętam, że były takie momenty, co pewien czas, co pół roku, co rok, gdzie coś w tym moim stylu miksowania kliknęło. Kliknęło i moje umiejętności miksowe poszły do góry. Ale gdybym nie zrobił tej ilości miksów, one by nigdy nie poszły tak do góry. I dlatego jesteście jeden miks od nauczenia się E Q. Możecie być jeden miks od naprawdę nauczenia się solidnie kompresji. Możecie być jeden miks od już zrozumienia praktycznie masteringu. Ale jeżeli nie wykonacie tego kolejnego miksu, kolejnego i się poddacie, to nie dojdziecie nigdy do tego momentu. I wy też teraz możecie być w takim momencie, że jesteście jeden miks. Jeden miks od nauczenia się miksować. I całe te moje długie lata przeprawy dookoła nauki miksu spowodowały też, że postanowiłem dzielić się tą wiedzą. I chociażby założyłem Akademię Brzmienia, stworzyłem Mistrza Masteringu, stworzyłem Mix Master Pro Level, stworzyłem te wszystkie materiały dla Was, bo, bo wiem, jak ciężko mi samemu było po prostu nauczyć się miksować. Bo gdyby nie ta eureka, której dostałem podczas miksowania, czyli nagle, kiedy zrozumiałem, jak korzystać z tych efektów, gdyby to się nie wydarzyło, to pewnie poddałbym się i nie włączyłbym nigdy F L-a. Nie włączyłbym dalej programu do miksu.
I dlatego wiem, jak ważna jest ta wiedza, abyście ją dostali dość szybko, bo wiem, że niektórzy z Was nie są po prostu tak wytrwali i możecie w ten sposób stracić chociażby wasz potencjał. Możecie stracić chociażby wasz potencjał, aby wydać tę muzykę, aby nauczyć się miksować, bo kto wie, jak chociażby zmieniłoby się wasze życie, gdybyście nauczyli się miksować. Gdybyście byli właśnie ten jeden, jeden miks od. Jeden miks od może rozpoczęcia waszej kariery muzycznej, jeden miks od tego wydarzenia, które po prostu obróci wszystko. Jeden miks od nauczenia się tej E Q i kompresji, które zdarzyło się u mnie. I w tym momencie, kiedy oddałem ten miks, ten raper był po prostu w szoku. Kacper, jak to brzmi? Muszę o tym powiedzieć innym. I dostałem kolejne, kolejne, kolejne miksy. Byłem jeden miks od kolejnych zleceń miksowych. Także życzę, żeby to się wydarzyło w waszym momencie, żebyście byli ten jeden miks od, żebyście byli wytrwali w tworzeniu waszej muzyki, bo nigdy nie wiecie, czy jesteście jeden miks od, no właśnie, od tego, na czym po prostu wam zależy. Także to by było na tyle w tym materiale, trochę inny materiał, trochę bardziej pogadankowy, a my słyszymy się w kolejnym materiale z wiedzą miksową, na którą zasługujecie. No i pamiętajcie na koniec, że jesteście dosłownie jeden miks od.